Dla wszystkich naszych praskich brzdące z Centrum Nauki Kopernik, z naszymi seniorami i seniorkami, seniorzy nam gdzieś uciekli, pokazujemy Wam naszą zabawę, którą się bawimy też z Wami, ale pewnie zapominacie, dlatego chcielibyśmy Wam przypomnieć, że ona wcale nie jest trudna, tylko trzeba z nią bardzo długo, często się bawić. Uwaga, przygotowujemy ręce, rozgrzewamy ręce i zaczynamy. Na początku zrobimy bardzo, bardzo, bardzo wolno. Uwaga, gotowe? Zaczynamy. Taka mała mitchitanka mi się spodobała, takie wielkie pióro miała ona, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała. W zabawie ważnym jest, żeby ta mitchitanka bardzo szybko się poruszała, żeby bardzo szybko zmieniała rączki, to wtedy nasze półkule mózgowe pracują bardzo, bardzo, bardzo szybko. Próbujemy? Bardzo proszę.
Kule nie dają rady.
Dajemy radę wszyscy, nie ma na świecie tak fantastycznych osób jak my. Uwaga! Taka mała mitchitanka mi się spodobała, takie wielkie pióro miała ona, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała. Taki mały, taki duży może świętym być. Taki mały, taki duży może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Bo taka mała mitchitanka mi się spodobała. Takie wielkie pióro miała ona, taka mała. Taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała. Zobaczcie, dziękuję bardzo. Zobaczcie, jak to jest, jak brakuje powietrza. Mam maseczkę, tak, mamy maseczkę. Wyłączymy, dziękujemy. Dziękujemy.